Oto wielofunkcyjne krzesełko YUMMY do karmienia i zabawy. Ratunek dla mam, które wiedzą, ile trwa posiłek takiego malucha. Gdy odsuniemy tacę, łatwo posadzimy malca w środku. A trzy poziomy regulacji pozwolą ustawić tacę idealnie dla dziecka. I jesteśmy gotowi na obiad. Taca jest tak duża, że na posiłek zaprosimy ulubionego przyjaciela. A gdy jedzenie ucieknie z talerza, łatwo przemyć tacę po zdemontowaniu górnego blatu. Regulowany podnóżek to podstawa. Bez niego nóżki się męczą. By maluch mógł wygodnie odpocząć, rozkładamy oparcie siedziska. Siedzisko jest obszerne, więc dziecko ma tu dużo miejsca. Pokrowiec jest miękki i miły w dotyku, bo wykonany z wysokiej jakości ekoskóry. I łatwy w czyszczeniu. Krzesełko ma aż siedem poziomów wysokości, dzięki czemu dopasuje się do każdego stołu. YUMMY to też idealny plac zabaw. Mamy w domu małego akrobatę? Spokojnie. Konstrukcja jest bardzo stabilna, również dzięki podkładkom antypoślizgowym na przednich nogach. A przed wyślizgnięciem się z siedziska chroni dziecko dodatkowo blokada między nóżkami. No i oczywiście pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa. Kiedy dziecko podrośnie, YUMMY się do niego dostosuje. Pasy w poszyciu możemy przepiąć na wyższy poziom. Tacę można bardzo łatwo założyć i zdjąć, a gdy jej nie używamy, zawiesić na tylnych nóżkach. A kiedy chcemy odstawić krzesło, składamy je do pionu, aby zajmowało mniej miejsca i chowamy. Dzięki gumowym kółkom łatwo je przewieźć i nie niszczy podłogi. To co? Dzisiaj zjemy śniadanie na tarasie?